Ta szkoła jest bez sensu i nie rozumiem, po co stara mi każe chodzić w ogóle.
Smutno ci? Matma, fiza, chemia, na kłopoty mega bryk. Mega bryk to ściąga wystrzałowa. Kup go teraz, to nie będziesz żałował.
Mega bryk to ściąga wystrzałowa. Kup go teraz, a będziesz mądry jak sowa.
Ja nie mogę, bo to jest taka żenada i w ogóle, że ja muszę chodzić do tej szkoły. Ta szkoła to w ogóle jest głupia!
Smutno ci? Matma, fiza.
Ta szkoła to jest w ogóle bez sensu i w ogóle.
No proszę pana, znowu mnie ucięło.
No.
Smutno ci? Matma, fiza, chemia, na kłopoty mega bryk. Mega bryk ściąga wystrzałowa. Kup go teraz, nie będziesz żałować. Mega bryk. Mega bryk to ściąga wystrzałowa. Kup go teraz, to nie będziesz żałować.
Mega bryk to ściąga wystrzałowa, kup go teraz, będziesz mądry jak sowa.
Mega bryk to książka wystrzałowa. Kup go, będziesz mądry. Nie!
Ta szkoła jest głupia i w ogóle nie powinienem tam chodzić i to jest takie bez sensu.
Smutno ci? Matma, fiza, chemia, na kłopoty mega bryk. Mega bryk to książka wystrzałowa. To ściąga... No nie, znowu się...
Ta szkoła jest głupia i w ogóle bez sensu i to jest taka żenada.
Smutno ci? Matma, fiza, chemia, na kłopoty mega bryk. Mega bryk to ściąga wystrzałowa. Kup go teraz, nie będziesz żałował.
Mega bryk to...